W każdej chwili, z każdego miejsca możemy połączyć się z kimkolwiek i zdobyć każdą informację. To prawdziwa informacyjna rewolucja. Tyle tylko, że wcale nie zaczęła się wczoraj czy nawet piętnaście lat temu.
What we call the network society didn't start a couple of years ago.
To, co nazywamy społeczeństwem sieciowym, nie zaczęło się wczoraj.
Actually, we started here in Warsaw one hundred ten years ago and globally almost hundred forty years ago.
Jego podwaliny tutaj w Warszawie położyliśmy ponad sto lat temu, a globalnie ponad sto czterdzieści lat temu.
And at that time, Warsaw was actually one of the most developed cities in that sector.
Warszawa miała telefon już parę lat po wynalazku Bella. Szybko się okazało, że to jest niewystarczające na potrzeby miasta i już w tysiąc dziewięćsetnym roku zapadła decyzja w Petersburgu, że będzie nowa telefonizacja, nowe otwarcie i w ciągu czterech lat Ericsson ma uruchomić nową centralę, która będzie wystarczająca na potrzeby takiego miasta jak Warszawa.
Trzeba było położyć podziemne kable w promieniu ośmiu kilometrów w czasach, kiedy wszędzie na świecie uważano, że tysiące kabli wiszących między budynkami to norma i wybudować te centrale na Zielnej.
Był pierwszą kamienną fasadą w Warszawie, co oznaczało ogromny prestiż, jego modernistyczny kształt, który tutaj był absolutnie wyjątkowy w okolicach Nalewek. I zatrudniono tam sto siedemdziesiąt jeden panien. Panien, ponieważ wówczas panie nie miały osobowości prawnej. Praca była trudna, ale jednocześnie zatrudniano panie, które były po pensji, musiały być z dobrego domu, być no, tutaj okurą, jeżeli chodzi o, o towarzyskie stosunki, ponieważ polecenia były tylko z towarzystwa. Nie pisało się wówczas życiorysów ani listów motywacyjnych.
A miały mnóstwo pracy, ponad sto pięćdziesiąt tysięcy połączeń dziennie.
Z dwóch tysięcy abonentów w ciągu roku wzrosła ilość do sześciu tysięcy, a w ciągu pięciu lat już było trzydzieści trzy tysiące abonentów w Warszawie i należało zbudować kolejną centralę, dzięki czemu mamy dzisiaj budynek Pasty.
Warszawa była wtedy nowocześniejsza od Berlina czy Moskwy. Dzisiaj jest nieco gorzej. Według badań Ericsson Consumer Lab, które badało dostępność i sposób wykorzystania technologii informatycznych w czterdziestu największych miastach na świecie, w Warszawie nie jest najlepiej.
Warszawa uplasowała się w połowie stawki. W połowie stawki to znaczy zajmujemy miejsce dwudzieste. Jesteśmy jedenastym miastem, jeżeli chodzi o miasta europejskie. Za nami jest, są tylko Ateny i Rzym, a pozostałe miasta są już poza Europą.
Ale to może się zmienić, bo powoli zaczyna powstawać coś, co można nazwać miastem inteligentnym.
Smart cities is actually uh, an idea or a term widely for something that we call the network society.
Miasta inteligentne to element czegoś, co nazywamy społeczeństwem sieciowym.
Where we genuinely believe that
Wierzymy, że wszystko, co można usprawnić przez połączenie go w sieć, zostanie połączone.
the way how we work, the way how we live,
To jak pracujemy, żyjemy, robimy zakupy, czasami to jak kochamy, zmieni się dzięki nowej infrastrukturze informatycznej, która właśnie powstaje.
will be all enabled by clear new infrastructure that's currently uh, being built.
Tutaj bardzo ważne jest dostarczenie właściwej jakości infrastruktury telekomunikacyjnej. Polkomtel w listopadzie przeprowadził testy technologii L T E Advanced wraz z firmą Ericsson i udało się uzyskać przepustowość trzystu megabitów na sekundę. Taka prędkość gwarantuje już bardzo płynny przekaz obrazów, co może być krytyczne, na przykład przy zdarzeniach kryzysowych.
Takie przekazy nawet w najtrudniejszej sytuacji dadzą służbom i władzom miasta pełnię informacji, a dopiero przy pełnej informacji można podejmować racjonalne decyzje. Ale to nie tylko sytuacje kryzysowe. Dzięki spięciu wszystkich miejskich systemów w sieć można mądrze zarządzać wszystkim. Od energetyki po kanalizację, od wywózki śmieci po transport. Jest milion rzeczy, które można usprawnić.
Popatrzcie na miasto. Teraz jest spokój, ale zwykle mamy potworne korki. Czy jest sposób, żeby sprawić, że ludzie nie będą musieli stać w korkach w drodze do pracy? Możemy stworzyć większe możliwości telepracy, a to wymaga stworzenia mocnej infrastruktury informatycznej. Ale możemy zmienić wszystko włącznie z inteligentnym oświetleniem miejskim, które jest oszczędne i jednocześnie tworzy sieć wymiany danych.
New lighting concept for cities where actually energy,
I oczywiście można spróbować zlikwidować korki potwory.
Mogą poprawić przepustowość, przepustowość naszych ulic, mogą spowodować, że mieszkańcy będą krócej stali w korkach, będą szybciej wracać do domów, przez co samochody będą zużywały mniej paliwa i emitowały mniej C O dwa do atmosfery. Miasto dostosowuje światła do tego, jaki jest, jakie jest obłożenie, jaki jest korek na drodze, a w przyszłości spodziewamy się, że pojedynczy samochód będzie również w stanie dać sygnał do świateł o tym, że należy takie światło zmienić, jeśli podróżuje sam w nocy.
Same samochody w inteligentnym mieście też się zmienią. Nad samochodem przyszłości Ericsson pracuje razem z Volvo.
it will permanently check the, the, the
Będzie na bieżąco analizował stan silnika.
uh, check it back
Łączył się z bazą danych i optymalizował jego pracę, zmniejszając zużycie paliwa i emisję spalin.
uh, the the car, instead of being something that you buy off the shop,
Samochód nie będzie już czymś, co kupujemy w sklepie. Stanie się jak komputer, który możemy stale optymalizować dla jak najlepszych osiągów.
A w takim cyberaucie będziemy mogli nawet załatwić sprawy w e-urzędzie. Informatyzacja może nam pomóc pozbyć się najbardziej uciążliwych elementów życia w wielkim mieście.
Raz dobrze zdefiniowana inwestycja opłaca się nawet i po stu dziesięciu latach.
our ambition is actually to, to, to
Naszą ambicją jest powrót do sytuacji, w której Warszawa ponownie jest jednym z najbardziej zaawansowanych miast na świecie. Przed nami daleka droga, ale potencjał jest ogromny.